Bardzo ładne słoneczniki w ogrodzie. Słoneczniki są... Pestki ze słonecznika są bardzo zdrowe. Ze słonecznika się robi olej i jest bardzo dobry. O, pestki znajdują się w tym miejscu. O, tu. Tylko że na razie nie ma tyle pestek, bo słonecznik jest coś tam. Dlaczego na słoneczniki się mówi słoneczniki? Dlatego, gdyż słonecznik przypomina słońce.
A patrz to.
Słońce... Poczekaj. Co?
Nowy film. Sutki.
Su- sutki stoją, bo słoneczniki też stoją. I gdzie? Co, co to?
Patrz, no nagraj mi sutka.
No teraz nie, no bo słonecznika robię, później zrobię.
Ale ci pokażę, jaki to sutek. Niespodzianka dla fanów.
Poczekaj. O, tu chodzi jakiś robak.
Ej, to niespodzianka dla fanów z okazji y, jubileuszu y, dwóch subskrypcji.
O. O, <laughs> o, spadł robak na drugi kolejny listek. Patrz, robak spada, patrz. Widzisz? Patrz. Widzisz robaka? O, słonecznik ym, jest dobry po prostu. O, tu też mamy więcej słoneczników. O, tu widać. O, tu już pod ten nic nie widać, dobra. I ostatnie zbliżenie na słonecznika. Polecam hodować słoneczniki i jeść pestki ze słoneczników. Zapraszam do subskrypcji kanału. Na razie.